Tuż obok tego budynku znajduje się stary rynek. Chodzi o kamienicę na rogu ulic Klasztornej i Wodnej na Starym Mieście. Kilka dni temu mieszkańcy oraz portal epoznań.pl poinformowali powiatowego inspektora nadzoru budowlanego o fatalnym stanie obiektu. Na szczęście nie ma zagrożenia katastrofą budowlaną.
Z tego, co stwierdziłem podczas piątkowej kontroli, tutaj należy domniemywać, że ten stan się pogarsza w stosunku do ostatniej naszej kontroli i nie wygląda to zbyt dobrze, dlatego że na ścianach frontowych wyraźnie widoczne są spękania, zarysowania.
To nie wszystko. Siatka ochronna wymaga naprawy, bo w jednym miejscu jest uszkodzona. Nie wiadomo, w jakim stanie są ściany nośne i konstrukcja dachu.
To pokrycie dachowe, tam jest dachówka zamontowana, czy ono jest szczelne, czy ta woda opadowa nie przenika do wnętrza tego budynku i nie powoduje kolejnych jakichś tutaj uszkodzeń. W związku z tym podjąłem decyzję, że koniecznie musimy zobaczyć, jak wygląda ten obiekt w środku.
Kontrola nadzoru budowlanego odbędzie się 20 stycznia. Będzie przy niej obecny właściciel nieużytkowanego budynku lub jego przedstawiciel. Kontrola ma dokładnie pokazać, jak bardzo zniszczony jest budynek. Będą też zalecenia, dzięki którym zatrzymana zostanie dalsza degradacja obiektu. Kamil Kwiatkowski, Puls Dnia.